Siema, z tej strony Jorman. Dzisiaj pogadamy o statywie Manfrotto, model Befree Advanced. Zapraszam. Jakiś czas temu potrzebowałem zakupić nowy statyw. Zależało mi na tym, żeby statyw był w miarę mobilny, a w zasadzie bardzo mobilny, ponieważ no, nie uśmiecha mi się zabieranie gdzieś w teren dużego, ciężkiego statywu, który raz, że jest nieporęczny, a dwa, że przede wszystkim dużo waży. Dlatego po rozeznaniu się na rynku zdecydowałem się właśnie na model Manfrotto. Statyw złożony ma czterdzieści centymetrów, rozłożony natomiast sto pięćdziesiąt. Jest to dużo i niedużo. Jeżeli chodzi o statyw przenośny, który bierzemy w podróż, uważam, że jest to wystarczająca wysokość. Natomiast wiadomo, do jakiejś pracy studyjnej może być to za mało. Ale tak jak wspomniałem na początku, zresztą co można wyczytać ze specyfikacji tego statywu, jest to statyw przede wszystkim podróżny i jak najbardziej w tej podróży się sprawdza. Jeżeli chodzi o wagę, jest to zaledwie półtora kilograma, a dokładniej według specyfikacji producenta tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt gramów. Według mojej domowej wagi jest to tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć gramów, ale myślę, że te dziewięć <laughs> gramów nie będzie robiło totalnie nikomu różnicy. Oczywiście są też na rynku statywy o mniejszej wadze, nawet około jednego kilograma o podobnych wymiarach, ale mi zależało na tym, żeby wybrać statyw, który przede wszystkim jest markowy, a wiem, że marce, marce, Manf-, <laughs> marce Manfrotto można jak najbardziej zaufać. No przede wszystkim są to dobrej jakości statywy, dobrze wykonane. Myślę, że niewiele można im zarzucić, zresztą rynek ich zweryfikował, także no, któż nie słyszał o prod-, produktach Manfrotto. Udźwig tego statywu to dziewięć kilogramów. Uważam, że jest to jak najbardziej wystarczające, a nawet aż za dużo, jeżeli chodzi o statyw podróżny, do vlogowania, do kręcenia YouTube'a czy jakichś innych rzeczy w zupełności wystarczy. Głowica, którą mamy w zestawie z tym statywem, jest to głowica kulowa. Ma ona dwie regulacje. Jedna to jest oś panning, czyli prawo-lewo, a druga to jest po prostu zacisk głowicy, gdzie możemy sobie do-, dowolnie ustawić tą głowicę. I oczywiście mamy też tam hamulec, gdzie możemy sobie wyregulować, jak bardzo, jak mocno chcemy, aby ta kula była ściskana i wtedy musimy więcej bądź mniej siły włożyć w regulację tego aparatu. Przydaje się to po prostu przy jak, większym bądź mniejszym, e, zestawie. Wtedy po prostu nie opadnie nam to, a w dalszym ciągu będziemy mogli regulować sobie bez większego problemu. Warto jeszcze wspomnieć, że model głowicy jest to Manfrotto cztery dziewięć cztery. Jest ona kompatybilna z płytkami Arca Swiss oraz, e, Manfrotto R C. Ja osobiście używam tego, tych, tych płytek R C w, i na gimbalu, i jeszcze w drugiej głowicy Manfrotto, takiej stricte filmowej, olejowej, takiej no, no większej, po prostu stricte do filmowania. To, o czym jeszcze nie wspomniałem, a wypada jak najbardziej o tym wspomnieć, to to, że sama konstrukcja, w sensie materiał, z którego zbudowany jest ten statyw, jest to aluminium. Nogi regulowane są w trzech płaszczyznach, to znaczy pod kątem dwudziestu dwóch stopni, pięćdziesięciu czterech i osiemdziesięciu dziewięciu. Regulacja nóg, czyli ich rozkładanie, odbywa się poprzez naciśnięcie takich no, dźwigienek, co pozwala nam wtedy przejść do kolejnej pozycji. Tak jak wspomniałem, tych pozycji są trzy.
Oczywiście możemy sobie ten statyw rozłożyć też i na płasko, jeżeli ktoś będzie potrzebował. Nogi też blokujemy za pomocą tych takich klipsów, lewarów. Ja osobiście je preferuję, ale nie będę wchodził w ten temat, bo jak wiemy, jest to temat rzeka. Jedni preferują zaciskane, inni preferują no, te klipsy, także jeden woli brunetki, drugi blondynki. <laughs> Zaciski, którymi blokujemy nogi, są wykonane z plastiku. Uważam, że też warto o tym wspomnieć, ponieważ w opisie produktu no, nie spotkałem się z informacją, czy jest to aluminium, czy plastik, a ja osobiście lubię takie informacje i często szukam ich na różnego rodzaju forach, a tu macie to ode mnie w filmie. Z rzeczy istotnych w tym statywie jest jeszcze to, że mamy wejście Manfrotto EasyLink, czyli jak dobrze pamiętam, to jest to chyba trzy czwarte albo pół cala, tutaj gdzieś się powinno pojawić yy, gwint, który umożliwia nam przypięcie jakichś dodatkowych akcesoriów. Oczywiście mamy też mm, uchwyt, na którym możemy powiesić na przykład plecak i dociążyć ten statyw. Oraz mamy też możliwość wyjęcia górnej części statywu, tam jest taka gumowa zawleczka, i zamontowanie tego do góry nogami. Też wtedy zmienia nam się środek ciężkości, no i automatycznie też daje nam to możliwość po opuszczeniu, po złożeniu nóg, możliwość kręcenia no dosłownie przy samej ziemi. Wystarczy później obrócić obraz bądź zdjęcie i mamy gotowy obraz z samej podłogi, tudzież ziemi. Nogi statywu zakończone są gumowymi elementami, które oczywiście powodują to, że statyw się nie ślizga na jakiejś tam śliskiej powierzchni. Natomiast nie mamy tutaj możliwości ich zdjęcia i założenia kolca, tak jak to na przykład bywa w innych statywach. No, coś za coś, nie można mieć wszystkiego. Miłym akcentem od producenta jest y, torba w zestawie. Jest ona bardzo fajnej jakości, y, fajnie wykonana, także jeżeli ktoś ma ochotę nieść sobie statyw y, na ramieniu na przykład, idealna opcja. Jeżeli chodzi o cenę statywu, jest to plus minus siedemset złotych, w zależności od wersji statywu, blokad oraz oczywiście sklep. Jeżeli chodzi o moje subiektywne i prywatne odczucia, ja osobiście jestem bardzo zadowolony z tego produktu. Uważam, że jest to naprawdę świetny statyw, bardzo dobrze wykonany, o fajnej wadze, fajnej funkcjonalności. Na chwilę obecną no, ciężko mi się przyczepić, mam już kilka wypraw z nim za sobą, kilka produkcji, chociażby ostatni odcinek o Ulanzi, o tym uchwycie do, do vlogowania, który no, gdzieś tutaj możecie zobaczyć. Zachęcam. Też był nakręcony przy pomocy tego statywu. Cóż, no, podejrzewam, że z czasem może jakieś minusy wyjdą, jak to w każdym produkcie, nie ma idealnych rzeczy. Natomiast na chwilę obecną ja szczerze mogę polecić ten produkt. Natomiast jeżeli szukacie czegoś tańszego, jest wiele produktów na rynku, które myślę, że też spełnią wasze oczekiwania. Z mojej strony byłoby to na tyle. Jeżeli wam się podobało, dajcie łapkę w górę. Zawsze was o to proszę, ponieważ pozwala mi to rozwijać kanał. Również będę wdzięczny za subskrypcję. Jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam do sekcji komentarzy na dół. Może macie też odmienne zdania odnośnie tego produktu albo innych podobnych produktów i chcielibyście się nimi podzielić. Zapraszam do dyskusji. Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się, na razie. Hej!